Ja jestem dziczą. Tylko dla ciebie. W końcu rozumiem, co znaczy być wastajanką. Jesteśmy pomostem pomiędzy światami. Tutejsza natura jest zbyt cicha. Żyłam i żyję w wieczności. Nie prześcigniesz lisa. Aż dech zapiera. Tylko odrobinkę. On naprawdę mnie kochał. Widział moje prawdziwe oblicze. Nie zapomnę tego. Zbyt długo zajęło mi zrozumienie, jak piękne może być życie. Teraz należysz do mnie. Mnie nie można poskromić. Twój brat stawił czoła swoim demonom, Jone. Czas, żebyś zrobił to samo. Po wieki będę pielęgnować te wspomnienia. Nie zatracę się z twojego powodu. Orzeźwiające. Często tu wpadasz? Aby zachować siły, poluję. Lecz nie boję się już, że stracę panowanie. Odkryję cały świat. Wiesz, walczyłam już u boku najlepszych. Spróbuj nadążyć. Lekko i zwiewnie. Zaja będzie za tobą tęsknić, Rakanie. Łowczyni i jej ofiara. Nie pozwoliłabym ci cierpieć. Nie zapomnę, co znaczy odebrać komuś życie. Zmarnowałam wieczność, stojąc w miejscu. Czas ruszyć naprzód. Pyszności. Cóż, to było doświadczenie nie najlepsze. Oto moja prawdziwa natura. Już nie będę się powstrzymywać. Ruszam za tym, na co zasługuję. O, to miał być żart? Uroczy. Teraz jesteś moją zwierzyną. Zaja, w innym życiu mogłybyśmy być przyjaciółkami. Spokojnie, wrócę, zanim się stęsknicie. Tego wspomnienia nawet owoc mgławiczki nie wymarzę. Zabawimy się? Twoje ciepło zachowam je w swoim sercu, Braumie. Ha! Cokolwiek nowego dziś na mnie czeka, stawię temu czoła. Zdradź mi sekret. Ruszajmy! Yasuo! Wiedziałam, że los znów nas kiedyś połączy. Powinnam była opuścić dom lata temu. Ten las przypomina mi czasy, kiedy byłam szczenięciem biegającym z lodowymi lisami. Nie wysilaj się na ucieczkę, jestem szybsza. Po latach w ukryciu dobrze jest w końcu poczuć słońce.
Ha! Odrobinę zbyt gorzkie, jak na mój gust. Będę podążać śladami Vesani, gdziekolwiek one prowadzą. Potem wyznaczę własną drogę. Nie jestem już zagubiona, Lilio, i już nie chcę zapomnieć. Nasze przeznaczenie wciąż na nas czeka, Illaoi. Wszystko daje więcej radości, kiedy jest się razem, prawda? Dam ci wolność, której pragniesz. Tak jak pory roku, ja też się zmieniam. Za chwilę będą ganiać własne ogony. Błądzę, ale nie jestem zagubiona. Nienawiść do samej siebie? Skądże? Oddaj mi swoje serce. Przyjaciele, których poznałam, są bardzo dziwni. W uroczy sposób. Nie jestem już samotna. Uwierzyłam w innych i w siebie. Jeszcze raz. Łap! To ja kontynuuję spuściznę Vesani. Widzę dokładnie to, kim jesteś. Wciąż pamiętam jego śmiech. Teraz oglądać się będę tylko po to, by zobaczyć, jak daleko zaszłam. Nieposkromiona, ale w pełni kontroli. Pobiegajmy! Zapamiętaj tę chwilę. Rakanie, ty i Zaja to dwie połowy tego samego serca. Nie bój się. Braum, twoje serce jest jak ciepły koc w zimową zamieć. Stwórzmy razem nowe wspomnienia. Co dwa ogony to nie jeden, albo... no wiesz. Jone, ja też nosiłam maskę potwora, ale ona wcale nie musi o nas decydować. Oczy na mnie. Zwinna jak lis. To miejsce przypomina mi dom. Słodziutkie. Nawet w najdrobniejszych chwilach znajduje się piękno. Ja też zostanę zapomniana? Kłębi się we mnie tak wiele wspomnień. Ludzie zmieniają się na przestrzeni dni, natura na przestrzeni wieków. Zobaczę wszystko, co ten świat ma do zaoferowania. Znam cię na wylot. Ta! Zemsta cię pochłonie, pani kapitan. Nie zatrać się tak jak ja kiedyś. Dostałam się już na twoją listę, Pike? Dziękuję za posiłek. Każde zwierzę czegoś łaknie. Kocham siebie za to, kim byłam, kim jestem i kim mam nadzieję, że będę. Teraz już wiem, kim jestem, Zaja, i wiem, co muszę zrobić. Nie gryzę za mocno. Może znów go zobaczę. Nawet w najboleśniejszych wspomnieniach tkwi piękno.
Tak wiele chcę zobaczyć na własne oczy. Zapamiętaj to. Słyszę śpiew wiatru. Nigdy nie myślałam, że moje życie potoczy się w ten sposób. Pokażę ci, do czego jestem zdolna. Powietrze pachnie tak słodko bez czarnej mgły. Podejdź bliżej. Nie kradnę już wspomnień. Teraz tworzę własne. Nie boisz się mnie chyba, prawda? Żyj bez żalu. Widzę wszystko, czego pragniesz. Moi przodkowie giną ze mną. Może i ogonów mam 9, ale za to życia nieograniczone. Wiatr może zniknąć, Yasuo, ale nigdy na zawsze. Konam z głodu. Twoje życie z pewnością było interesujące. <laughs> Nie kuś mnie. Co za szarża. Żyję pełnią życia. Wesani tyle po sobie pozostawili. Odnajdę to wszystko. Życie jest krótsze niż myślisz. Spotkałam tak wiele nowych osób. Każda z nich jest wyjątkowa. Jesteśmy tym, czego wymaga nasza natura, prawda, Pike? Wiesz, widziałam już twoje najbardziej upokarzające chwile. Mam cię. Chociaż nie urodziłam się wczoraj, każdy dzień przynosi coś nowego. Wciąż będę szukać innych, takich jak my. Ten smak. Orzeźwiające. Tak jak ten las. Jestem dzika. Ze mną będzie bezpiecznie. Zapamiętam to sobie. Ha! Nie bawię się jedzeniem. Ta! Poczuj to! Znam to miejsce. Jakaś część mnie je pamięta. Nadam znaczenie twoim ostatnim chwilom. Wyrzuty sumienia zostaną na zawsze, ale nie będę już od nich uciekać. Wszystkie drogi doprowadziły nas do tej chwili, Illaoi. Ha! Pozostawienie przeszłości nie jest słabością, Sara. To siła. Pędź dziko! Życie śmiertelników jest takie ulotne. Myślisz, że jesteś w stanie wygrać? Ugh. Jestem starsza niż wy wszyscy razem wzięci. <laughs> To znaczy, tak myślę. Ciało odżywione, dusza nakarmiona. Nadciągam! Twoje sny były piękne, Lilio. Mua. O, tu jesteście. Chcecie pozwiedzać ze mną nowe okolice? <laughs> Dobrze dać sobie upust. O, nie odchodź. <laughs>